Hej, z tej strony Eistorner i witam was w następnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. No i tak, teraz wam powiem parę nowości co do moich Zagrajmy. Więc tak, pierwsza sprawa. Wyczyściłem sobie komputer i mam nadzieję, że fypsy będą na wysokim poziomie. Przynajmniej teraz mam 25, 20, 15, no nieważne. I też, może minimalnie to poprawia moją mowę i tak dalej. Ale ściągnąłem sobie sterowniki do moich słuchawek. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale otóż ściągnąłem sobie sterowniki do słuchawek. <laughs> Znaczy praktycznie nie do słuchawek, tylko do mikrofonu. I może słyszycie lepszą jakość dźwięku. Mam nadzieję, że jest słyszalna. Bo jak ja słuchałem swojego głosu, to była widoczna. I to o wiele lepsza, o wiele. Nie wiem, jak to jest, kiedy nagrywam, ale może będzie lepiej. No więc dobra, wracamy do gry. Tylko już nie pamiętam, co my robiliśmy. No, teraz się tyle działo przez ten tydzień. Nadrabiałem chemię, fizykę, geografię, ale się opłaciło, bo same piątki są. <laughs> No i oczywiście szóstki też są. Sobie tutaj... Aha, już wiem, co było. Wtedy tak szybko przerwałem, bo mi rodzice wbili do domu. <laughs> I chciałem tutaj jeszcze kupić parę rzeczy. Tylko z której to strony było? Tutaj. Tak, i... Co do jeszcze takiego jednego pobocznego zagrajmy. Co do koda MW2, nie widziałem szczególnego zainteresowania co do tego zagrajmy. Więc go skończę po prostu po Brotherhoodzie. Bo wszyscy akurat mi się pytają tylko o Brotherhooda, kiedy będzie następny odcinek. No więc będę nagrywał Brotherhooda. A potem jak skończę już Call of Duty MW2, to nagram jedynkę Assassina Creed'a. Może ktoś się ucieszy. I tak w ogóle pozdro dla Hajta, <laughs> jeśli to zobaczy. Bo on mnie w ogóle powiedział, żebym nagrał. Spadaj. O, ty jeszcze żyjesz. Dobra. Teraz skacz. No i tutaj skrzynia. Cześć.
Aha, ja to chciałem kupić. A tutaj muszę podpalić tą wieżę. Ale spoko. Się zrobi może tak. Kopaj tutaj. Tu jest. Trudność 3. Tu jesteś, chłopie, tak?
Don't make me stop you!
Cześć. Nie tego, tego miałeś zabić. No to dobra. To zaczynamy naszą serię zabójstw.
Cesare is offered to pay handsomely for such an ugly head!
O ty, nie dało... Ej! Ciu, zabiłem tamtego. Fajnie!
Show him what it means to be an enemy of the Borgia! Show him what it means to be an enemy of the Borgia! Cesare is offered to pay handsomely
No tego miałeś zabić, chłopie. I teraz to. On jest taki trochę przekoksany, bo patrzcie, ile on przyjmuje ciosów na siebie. Jeszcze żyje.
Cesare is offered to pay handsomely for such an ugly head!
I nie. To z tego ci zabiję.
To be an enemy of the Borgia!
Strzelaj, chłopie! Pięknie. Może to nie było strzelenie, ale zabity. No i tak w ogóle. Ho, chodź. Ja jestem nowy Bruce Lee. I wygiąłem ci rękę i masz. <laughs> Dobra. Teraz przypomniało mi się pewne... Pamiętacie może, niektórzy pamiętają, że trzeba zwłoki tych kolesi w sianie, żeby zdobyć tam jakieś od dziwek wyzwanie, tak jakby. Tylko kurde, nie gwałćcie mnie znowu. O. Dobra. I leci. O, wyzwanie najemnika. Zabicie 5 strażników w 10 sekund. No i przy okazji jeszcze wyzwanie najemnika. Czy da się dwa w jednym tym? No da się. Schodźcie wszyscy. Zrobimy może wyzwanie w jednym tym. W jednym czasie. Nie chcę broni. Nie chcę broni. Nie chcę. <laughs> Tego chcę. O, pięknie.
A dobra, to jest nudne. Tutaj widzę urzędnika jeszcze. No, cześć. No, nie zauważył nas. Cześć. Do zobaczenia w następnym życiu. Cześć. Fajnie, na terenie strzeżonym zmniejszyliśmy sobie rozgłos. <laughs> Okej. Tutaj nie. A tutaj? Lol? Obmyślmy taktykę. Tak się wyrażę. Moja taktyka jest buzia na juzia z toporem. Dobra. Tam się musimy dostać, tak? Więc... Tędy da się? Czemu ty nie masz tego wysokiego skakania, ja się pytam. Ty. No kurde. Już tam wszedłem kiedyś. Już nie pamiętam. Kiedyś. Chyba, że... Tędy? Nie, znowu tutaj znowu jest. Nie! Możesz tam skoczyć? Nie możesz. Kuźde. Aha! Głupi ja po raz drugi.
Okej. Jedno więcej. Dobra, ale teraz już się nie uzdramy, tylko idziemy do tej misji w końcu. Czy w ogóle nie było mowy o żadnej misji, ale idziemy do tej misji. <laughs> Cześć. I nara. No, asasyn to jest taki przekoksany koleś, który ma lekarstwa. <laughs> Jest po prostu nieśmiertelny, bo może ich użyć kiedy chce. Nawet nie musi ich przykładać do ust. Jak się skończą te... Jeśli skończą lekarstwa, to wyjmuje po prostu miecz. Po prostu od początku wyjmuje miecz. I nawet nie musi tych lekarstw używać. Aż Boże. Kurde, o czym ja mówię? Już teraz pogubiłem. Bo wiecie, jak jesteśmy w walce i użyjemy lekarstwa, to po prostu nie musimy go nawet przykładać do ust, a zdrowie i tak nam się powiększy. No więc to jest po prostu nieśmiertelny koleś, który używa lekarstw nie używając ich. I tyle. O. Hi. Hi flaga. Nie, teraz nie będziemy ich zabijać. Teraz to idziemy do tego tutaj. O, tutaj będzie ta Caterina Sforza. <laughs>
Salve, cittadini di Roma! Behold a sight most splendid! Caterina Sforza, she-whore of Forli, has at last been brought to heel.
Caterina Sforza.
Ha!
O Boże.
No one kneels as low as Lucrezia Borgia! Who put you up to this? Was it your brother or your father? Perhaps a bit of both? Perhaps at the same time?
Chiudi la bocca! None speak ill of the Borgia!
Shut the fuck up.
The same will happen to any who defy us!
To jasne.
Good people of Roma, stay strong! You will be free, your time will come, I swear it!
They are going to torture her.
You are here for Cesare and Rodrigo.
Caterina is a powerful ally. If we help her now while she is weak, she will aid us in return.
<laughs> Potężny sprzymierzeniec, nie tylko sprzymierzeniec.
Perhaps.
<laughs>
But kill Cesare and Rodrigo first.
Zdobywca twierdz. Przeszukaj Castel Sant'Angelo i zabij Rodrigo i Cassere. Nie pozwól, by cię wykryto. To jest hardkorowe. Jak pierwszy raz to przechodziłem, co to jest możliwe. Ale spróbujemy. Caterina Sforza. Może tędy? Nie, tutaj widzę już. Teraz jakaś taka satanistyczna, że tak to nazwałem, muzyka leci w tle. To tutaj widzę. Niech tutaj podejdzie. Tylko nie może. Więc może takie coś zrobimy. O kurde, kurde. Dobra, my tylko bierzemy te zwłoki, nic się nie dzieje, proszę pana. Ja tylko konfiskuję te zwłoki, proszę się nie martwić. Tak, no i swoją drogą idź. Dobra, teraz tego trzeba zdjąć. Najlepiej tędy. A tego ściągniemy z pistoletu. Rozpozm 75.
Forget the Pope, you only answer to me. Roma is the pillar that holds our entire enterprise aloft. She cannot waver, which means neither can you.
What of Il Vaticano?
That tired old man's club. Play along for now, but soon we will have no need of them.
He's left.